Zapraszamy na magazyn Olá Polonia, Polacy w Brazylii i Ameryce Południowej. Dziś w programie Artystyczna Ambasada Polski w São Paulo. Historia polskiej emigracji w Itaiopolis. Polskie zapiekanki prosto ze stolicy Kolumbii. Sama świadomość bycia Polakiem za granicą nie wystarczy. O Polsce trzeba mówić, trzeba pokazywać jej bogatą historię i piękne tradycje. Z takiego założenia wyszli dziesięć lat temu nasi rodacy z São Paulo i postanowili stworzyć w największym mieście Ameryki Południowej artystyczną ambasadę kraju nad Wisłą.
I właśnie dziesięć lat temu spotkaliśmy się kiedyś na jakiejś imprezie i mówimy, że nic się nie dzieje w tej kwestii, jeśli chodzi na przykład o taniec, że pora coś zrobić. Zazwyczaj są jakieś wydarzenia kulturalne w mieście i nigdy nie ma na scenie polskiego zespołu.
Myśmy kiedyś się spotkali z Grzegorzem i tutaj wszystko się sypało. Został sprzedany Dom Polski, zamknięto konsulat i wtedy padło hasło, kurczę, to tu już Polska przestanie istnieć w tym São Paulo, bo tu po prostu się nic nie będzie się działo. I wtedy ktoś rzucił, no to w takim razie załóżmy yy, zespół ludowy. Ja mówię, no ej, jak załóżmy zespół ludowy? Przecież nie mamy strojów, nie wiemy, jak to się tańczy. No po prostu zero. Ja wtedy powiedziałam, no wiecie co, ja przez pięć lat tańczyłam w formacji tańca towarzyskiego w Polsce, ale to było dwadzieścia lat temu. Nie wiem, czy coś się z tego da zrobić. No i oczywiście Grzegorz mówi, no co ty, Michalina, ej, no hej, no chodź, robimy, no co tam, teges, szmeges. No i tak się zaczęło. Jedna próba, druga próba. Przypominały nam się jakieś układy krakowiaka z podstawówki. Początki były bardzo śmieszne, jak pierwszy raz przywieźliśmy stroje do krakowiaka, jak żeśmy się z Grzesiem w te stroje ubrali, no to po prostu nam się aż tak, Jezu, zobacz, jak my <laughs> wyglądamy. Ale Brazylijczycy byli przeszczęśliwi, przeszczęśliwi. No naprawdę, no, początki były bardzo wesołe, chociaż nie mieliśmy nic.
I tak powstał zespół Chabry i Maki, jak mówią jego członkowie, nieformalna ambasada R P w São Paulo. Chcą bowiem nie tylko spotykać się w gronie przyjaciół i dobrze się bawić, ale przede wszystkim promować polską kulturę i to nie tylko wśród potomków polskich osadników.
Jest tutaj chyba trójka, czwórka Polaków z Polski, dwie dziewczyny i dwóch chłopaków. Ja jestem jednym z nich. Reszta grupy to są Brazylijczycy i pochodzenia polskiego Brazylijczycy, którzy w ogóle nie mają korzeni polskich, ale lubią, nie wiem, tańce polskie i tak dalej. To wszystko jest otwarte dla wszystkich, to jest oczywiście za darmo.
Teraz dostajemy trochę pomocy z Polski, jeśli chodzi o stroje, o, o wynajem tego miejsca. Ale generalnie chodzi o to, żeby na przykład pokazać Polskę na takiej imprezie. Mamy co pokazać, nasze stroje są super fajne, nasze tańce też są fajne. I, i zrobić taki polski akcent po prostu. Krakowiaka pierwszy raz w życiu zatańczyłem tutaj w Brazylii. <laughs> Tak samo jak zrobiłem pierwsze pierogi w życiu tutaj w Brazylii, więc jak gdyby no, ta Polska jest we mnie i wychodzi po latach i, i to jest fajne, bo, bo, bo to jest właśnie takie polskie we mnie. No nie, oczywiście to jest Brazylia, tutaj są wszystkie możliwe nacje, karnacje i tak dalej, ale te polskie akcenty warto e, wyciągnąć z siebie, pokazać innym, bo, bo jest co pokazać, więc, więc także zapraszam wszystkich, którzy mają jakieś pomysły i tak dalej, żeby robili takie rzeczy, bo, no bo to pokazuje nas, nas i, i, i przy okazji człowiek się czuje spełniony, szczęśliwy.
Ważne jest tak naprawdę, żeby istniała w tak dużej metropolii jak São Paulo grupa taka jak Habrimaki, która w tej ponad dwunastomilionowej e, społeczności miasta pokazuje for, for polski folklor, pokazuje, e, co to znaczy być e, Polakiem, pokazuje, jakie jest znaczenie polskiego folkloru i polskiej tradycji. Dla mnie szalenie ważne było, jak urodziła się Natalia. E, I to jest jeden z elementów, gdzie Natalia ma kontakt z osobami, które mówią po polsku, z osobami, które w jakiś sposób są związane z polską tradycją, śpiewają polskie kolendy. To to jest kolejny element tego, że właśnie, że Natalia ma, ma kontakt z językiem polskim. Tutaj stosunkowo niewiele osób na co dzień używa języka polskiego i to jest nasza taka, taka odskocznia.
Pierwszy raz polskie tańce tańczyłam w Brazylii. <laughs> Nie w Polsce, tylko tutaj. E, I bardzo, ale to bardzo, nawet w Polsce myślałam, żeby zacząć coś takiego tańczyć, a że zdarzyła się taka okazja, no to w Brazylii <laughs> zaczęłam tańczyć. Byłam bardzo zaskoczona, że tylu Polaków tutaj jest. No dla mnie nawet dużo, bo myślałam, że prawie nikogo nie znajdę, bardziej właśnie na południu Brazylii. A że w São Paulo bardzo się zdziwiłam. No i super jest, że są, że można przyjść na tą próbę, porozmawiać po polsku. Jest świetnie.
Co mamy w planach? W tym roku e, przygotowujemy właśnie, co tam widać z tyłu, e, Mazura. Będziemy po raz pierwszy tańczyć w kontuszach. To będzie polonez. My, my cały czas jeszcze poloneza <laughs> tańczymy. Więc będzie polonez, będzie krakowiak i będzie Mazur. To jest taki teraz nasz główny cel.
Takie plany będą z pewnością dużym promocyjnym wsparciem dla konsula honorowego w São Paulo, który został powołany w dwa tysiące osiemnastym roku.
Rozpoczęły się trzy lata temu, bo wtedy mijała dokładnie sto pięćdziesiąta rocznica przybycia pierwszych polskich osadników do Brazylii. Ale obchody tego jubileuszu trwają do dziś, bo pierwsza fala migrantów trwała długo, a jej kulminacja przypadła na przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Nasi rodacy odegrali i odgrywają nadal istotną rolę w rozwoju Brazylii. Jest więc o czym mówić i o czym pisać.
Moja matka miała bardzo dużo zdjęć. I, i, i ona zawsze mówiła nas, o to jest o tym, tamto jest o tamto. I, i z moją córką tam się patrzyli na, na tamte zdjęcia i na naszej głowie tak, to, to nie może tylko dla nas się zostawić. Musimy dla, dla pokazać dla drugich, co się stało w tych latach, sto lat, co więcej sto lat.
To jest pierwsza książka naszego autorstwa.
Foi o primeiro livro. Inclusive, eu falei para minha mãe, puxa, como fazer um livro?
Tworząc ją, uczyliśmy się, jak to się robi. Była to dla nas nowość i borykałyśmy się z wieloma trudnościami, zwłaszcza finansowymi.
Aí nós começamos a pesquisar sobre como se processa, né, um livro e houve muitas dificuldades, porque os recursos financeiros foram complicados para serem encontrados.
Dlatego zwróciłyśmy się o pomoc do wielu osób. W ten sposób trafiłyśmy do polskiego konsulatu, który pomógł nam uzyskać potrzebne wsparcie.
Nós fomos em vários
Jest to książka poruszająca temat powstawania tej społeczności w przebiegu stu lat i autorki tej książki, mama i córka, napisały ją jakby w hołdzie osobom, które tutaj przez te sto pięćdziesiąt lat budowały tą społeczność.
Moim zdaniem ta książka jest niezwykle cenna dla naszej miejscowości i dla naszych mieszkańców.
Eu tenho então duas avós, né, que são polonesas, né, a família Bieleski e a família Kutunski.
Przedstawiciele polonijnej społeczności w Itaiopolis mają za sobą naprawdę bogatą historię.
E eu acho que é um livro muito importante para o município, porque embora seja um município que tem muita história, nós ainda temos muito, muito pouco material literário falando sobre a Então é um grande presente que o município recebe, esse livro sobre os seus cem anos.
I właśnie dlatego przelanie tego wszystkiego na papier wcale nie było łatwe. Tym bardziej podziwiam pracę autorek. Książka jest dostępna nie tylko dla mieszkańców Itaiopolis, ale również dla Polaków po drugiej stronie Atlantyku, ponieważ została wydana w formie dwujęzycznej.
Bardzo jestem miło zaskoczona tym, że można z tej książki tak wiele wyczytać, bo historii jest mniej niż obrazu. Jest to książka pewnego rodzaju album z opisami, więc można bardzo dużo z, tych, z tej książki zobaczyć. Wyczytać można historie ludzkie i wyczytać można troszeczkę o tym, jak to społeczeństwo tutaj budowało się przedsiębiorczo, budowało się kulturalnie, powstawały szkoły, jak zmieniała się też języczność, ponieważ na początku to była wielka mieszanka kulturowa, tu mieszkali Niemcy, Ukraińcy, Włosi, no i właśnie bardzo duża społeczność polska i było widać na zdjęciach, jak jakby się zmienia ta społeczność na brazylijską.
Te zdjęcia to było z naszego miejsca, z naszej, z Itaiopolis, rodzina też. Jak mój ojciec do szkoły chodził, jak moja matka do szkoły. I w książce jest napisane, że oni nie mieli trzewiki, musieli do, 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 do szkoły iść. I jest, jest w książce ta, ta, ta zdjęcie. To moja mama mówiła nas, to, to tak, tamto tak.
To dla nas bardzo ważne.
Serve justamente para nos relembrar ou tornar visível para a gente as memórias, né, o que aconteceu, o que cada uma das pessoas, dos imigrantes, quando chegaram aqui durante a fundação, de muitas lembranças que a gente tem agora, né?
Możemy dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, na przykład o architekturze tamtych odległych czasów. Ci ludzie odtwarzali wtedy wzory typowe dla architektury europejskiej. Projektowali dachy przystosowane do opadów, a w naszym regionie bardzo rzadko pada śnieg. Jest naprawdę mnóstwo ciekawostek.
Principalmente, né, é, o que os nossos antepassados.
Ta książka przypomina nam o osiągnięciach naszych przodków.
Na verdade, não, não houve dificuldades, não houveram dificuldades, mas é, quando nós estávamos escrevendo, nós queríamos colocar muitas coisas.
Podczas pisania książki starałyśmy się poruszać wiele tematów. W Itaiopolis mieszkają przedstawiciele wielu narodowości.
E tinha coisas que nós tínhamos que retirar para que o livro não ficasse tão grande.
Chciałyśmy każdej z nich poświęcać trochę miejsca. Odczuwam ogromną satysfakcję z wykonanej pracy. Sama mam pochodzenie włoskie, a obecnie mieszkam w ukraińskiej społeczności.
Entendo que eu represento a diversidade, porque eu sou de, de etnia, de origem italiana, né?
Jeśli chodzi o książkę, to moim zdaniem jest naprawdę bardzo cenna.
Moro em Itaiópolis e moro atualmente numa comunidade ucraniana e sempre trabalhei junto com as duas, as duas culturas.
Pokazuje bogaty zbiór zdjęć i informacji o historii tego miasta, całego regionu. Dzięki temu będziemy wiedzieli, że to miejsce zostało skolonizowane głównie przez polskich osadników, którzy przywieźli ze sobą swoją historię, tradycję i kulturę.
E essa obra...
W Itaiopolis mieszkam dopiero dwa miesiące, ale społeczność dała mi się poznać od strony wielkiego przywiązania dla kultury polskiej i takiej wielkiej potrzeby, żeby tą kulturę kultywować i reaktywować. Dlatego jest to piękne i chciałabym bardzo uczestniczyć w tym, co tutaj się dzieje, w tej aktywności ludzkich serc, polskich serc.
Eu gostaria de agradecer a todos os que nos ajudaram, porque o nosso trabalho foi é, direcionado, eu e minha mãe, mas ao redor de nós houve muitas pessoas que nos ofereceram dados, que nos deram apoio, conversas boas, e nos deixaram satisfeitas por estarem é, colaborando também com esse trabalho.
Chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy nam pomagali. Bardzo się cieszymy z tego faktu, bo tak naprawdę wszyscy wspólnie pracowaliśmy na rzecz tego projektu. Teraz cała tutejsza społeczność i nie tylko będzie mogła czerpać korzyści, będzie mogła poznać i zrozumieć naszą historię. Odczuwam ogromną satysfakcję z wykonanej pracy.
Promocja Polski w Ameryce Południowej to nie tylko folklor i literatura. Wielu zwolenników ma tu bowiem polska kuchnia. I nie zawsze uznanie zyskują pierogi, bigos czy kremówki, których nazwy potrafi wymówić wielu mieszkańców tego kontynentu. Bywa, że popularne są mniej wyszukane dania.
W środku Bogoty, która znajduje się w Kolumbii, spotkaliśmy Polaka, który tutaj wyemigrował dwa lata temu i zajmuje się sprzedażą polskich zapiekanek. Oczywiście nie ma opcji, abyśmy tego nie spróbowali i nie sprawdzili.
Przyjechałem na wakacje zrobić jakieś wolontariaty, bo ja zawsze lubię podróżować więcej niż dwa miesiące, trzy miesiące. No i spodobało mi się na tyle, że postanowiłem zostać. Poznałem moją dziewczynę i otworzyliśmy biznes i tak zostałem.
Nasza przygoda z zapiekankami rozpoczęła się w momencie, w którym się poznaliśmy. Szukaliśmy pomysłu na siebie, a że Adrian miał kontakt z turystami również w Polsce, to podpytywał ich o różne rzeczy. Tak dowiedzieliśmy się, że bardzo dużo osób pamięta polskie zapiekanki. To był pomysł. Pomyśleliśmy o food trucku. Tak to się zaczęło i trwa już ponad rok. Dla mnie jest to praca pełna miłości, naszej oraz do tego, co robimy.
Kolumbijczycy są zachwyceni polskim produktem, zapiekankami. W ogóle staliśmy się trochę sławni. Codziennie przychodzi masa Kolumbijczyków, pytają nas o franczyznę. Jak Bóg da, to zrobimy zapiekanki na całą Kolumbię. Kolumbijczycy są oszołomieni, uwielbiają polskie zapiekanki. My też wznieśliśmy zapiekanki na inny level, dlatego że nie odgrzewamy, tylko mamy codziennie świeże bagietki, pieczarki gotujemy na, na bieżąco, mamy sosy, które ja sam robię, Kolumbijczycy są zachwyceni. My tak samo bardzo się cieszymy, że możemy rozpowszechniać i dać informacje o polskiej kulturze.
Zapiekanki są przepyszne, mają inny smak niż te nasze, a składniki doskonale się uzupełniają. Przyznam, że jest to pierwszy polski posiłek, jaki jadłam. Teraz na pewno spróbuję innych potraw waszej kuchni.
Po raz pierwszy miałem okazję spróbować polskiego jedzenia i muszę powiedzieć, że zapiekanki przypadły mi do gustu. Miejsce znalazłem dzięki mediom społecznościowym, bo moi znajomi często dzielą się ciekawymi miejscami. Nie inaczej było w tym przypadku. Mieszkam w okolicy, więc od razu postanowiłem sprawdzić, jak smakują. O samej Polsce niestety jeszcze nie wiem zbyt dużo, ale mam nadzieję, że kiedyś uda mi się ją odwiedzić.
W Kolumbii nigdy nie miałem tak wspaniałej pracy, dlatego że codziennie Kolumbijczycy są po prostu ciekawi, jak to się stało, że Polak znalazł się na drugim końcu świata. Pierwszy rok mojego życia tutaj w Kolumbii to polegał na tym, że ja cały czas chciałem wyjść tylko na zewnątrz i patrzeć, jak Kolumbijczycy się zachowują, co jedzą. Także cały czas byłem taki podekscytowany. Teraz się już przyzwyczaiłem, ale cały czas mi się żyje wspaniale poprzez to, że, że bardzo mile podchodzą Kolumbijczycy do Europejczyków, zwłaszcza do Polaków.
Adrian to naprawdę dobry człowiek. Pielęgnowanie wiary jest dla niego bardzo ważne, jak i dla mnie. Każdą czynność wykonuje z dużą odpowiedzialnością, miłością i oddaniem. Jest inteligentny i szybko się uczy. Polacy, których poznałam, są zabawni i szczęśliwi. Mają dużo miłości w sercach, a religia jest dla nich bardzo ważna. Również kuchnia polska bardzo mi smakuje.
A my już mamy apetyty na kolejną południowoamerykańską podróż w Państwa towarzystwie. Zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia!